A więc od razu na wstępie zaznaczam piętnaście łapek w górę, to kolejna budowla z tej serii. Chcecie zobaczyć, co wybudowałem? No to obejrzcie odcinek do końca. Siema wszystkim! Witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. I dzisiaj mam do zrecenzowania taki zestaw, którego nie miałem kupić, ale mój kolega, którego serdecznie pozdrawiam, Radzik, masz pozdrowienia, ciesz się, yy, powiedział takie: nie masz psychy tego kupić, nie kupisz tego. To i tak pewnie pięć złotych kosztuje, sobie pomyślałem, to podszedłem do kasy. No to mówię, że chcę to kupić, nie? A pani do mnie takie, że to dziesięć złotych, ja takie mm, <laughs> ale no już nie wypadało sobie iść, nie? Odnosić to, mówić, że jednak nie, jak już pani nabiła, to no już postanowiłem kupić. Może nie będę żałował, w co bardzo wątpię. O, tutaj mamy City Traffic, Small Building od firmy Jiestar. Nie mam pojęcia, co za firma, pierwszy raz w ogóle widzę. Wtalany będę miał od tych chińskich klocków czy coś. A, no chociaż instrukcja jest tutaj. Niech to są jakieś klocki. Co to jest? Co? Zaraz. To jest, słuchajcie, trzydzieści cztery elementy. Rekomendowane produkty, to już bym wolał, słuchajcie, ten domek tutaj taki o, ten. Albo tą wywrotkę, chociaż wywrotki bym w sumie nie wolał. Nie no, jest tutaj minifig, więc jakoś może przeżyję. Więc ja skoczę po nożyczki i to sobie otworzę. A więc widzimy się po otwarciu. Ech, co to jest? Chociaż dobra, przykleja się ten ludzik, więc okej, przykleja, w sensie przyczepia. Bardzo fajne włoski, tak szczerze mówiąc, akurat włoski są naprawdę dobre. Wiecie co? Ja mogę wziąć ludzika Lego, którego jestem pewien, że jest oryginalny, czyli mój minifig piękny z Awatara. Więc zobaczmy sobie, czy te włosy się będą na nim trzymać. No. I trzymają się to jak Lego, więc jeżeli jakość klocków jest dosyć dobra, to może no, elementów jest akurat mało, ale no nie będę narzekać. Nagrywam dzisiaj w ogóle, słuchajcie, pięć filmów pod rząd teraz. Więc no, a muszę się jeszcze wyrobić z nauką na niemiecki, który mam jutro, a nic nie umiem, więc yy, no, będzie nauka. Widzicie, poświęcam się dla was. Dobra. Głowa jest strasznie brzydka tego ludzika, więc jakbym sobie ją podmienił, to strój nie jest taki zły. Spodenki też pomar-, ojoj, to są jakoś w ogóle dziwnie połączone te spodenki. Już widać, że nie Lego. Że, to wiadomo, że nie Lego, no bo to bo ten, ale już po tym ludziku widać, że to na stówę nie jest Lego, nie? Dobra, przyczepiło się jakoś. Mhm. No więc tu jeszcze jakoś to wchodzi ciężko w ogóle.
Myślałem, że już będę cięcie musiał robić, ale nie. Jakoś mi się udało. Ale rączki chodzą normalnie, więc jeszcze jakoś może. Nogi są strasznie takie, no, niedziałające, ale rączki chociaż chodzą normalnie, nie jak w niektórych podróbkach po prostu nie wchodzą. Więc dobra, ludzika sobie, ojoj, ludzika sobie postawię tam na koniec. Teraz zajmiemy się budowankiem, będzie speed build, więc hurra. Nie, nie gadajcie, że to nawet jeden budynek jest tylko. Pff, serio. Nie no, z, nie, to jest chyba pod... No dobra, zbuduje dzisiaj takie dwa. Więc widzimy się w speed buildzie. No, słuchajcie, nie zbudowałem według instrukcji. Znaczy, niby według, ale pomyliłem się. Speed build może się traktować jako i moje tam budowanko, ła, moje budowanko. Więc tutaj, słuchajcie, coś takiego. Jeszcze wyżej się to buduje i ja o tym nie miałem pojęcia. I tu jest pies pogrzebany. Czemu ja nie miałem pojęcia o czymś? Przecież to jest... Nie, w sumie, słuchajcie, instrukcja jest czytelna, ale na pewno nie jest to coś do speed buildowania. To wam mówię od razu. No ale nie wygląda to aż tak źle chyba. Mm. Staję trochę klocków na drugą budowlę, której mi się nie chce budować. Więc nie będzie jej na odcinku, bo i tak już trwa za długo. No jak chcecie z drugiej budowli, to napiszcie w komentarzu. Więc domek prezentuje się tak, o, ja go właśnie tam się, o widzicie, nie będzie się chciał odpiąć. Tego może nie będę na razie odpinać. Domek prezentuje się tak, figurka, no nadruki z jednej strony, to typowe, włoski bardzo fajne, główka nie.
Główka też tylko jedna jest, więc słabo. W ogóle domek z drugiej strony to pff, nie, nie prezentuje się dobrze. Ogólnie zestaw jest zły, jak na swoją cenę. Nie podoba mi się totalnie, ale już się w to wrąbałem, więc macie z tego odcinek, możecie się ze mnie pośmiać. Radzix, pewnie się śmiejesz i oglądasz to do końca, więc jak ktoś oglądał do końca, to, to niech napisze Radzix jest zły. Radzix, w sensie Radzik i S. Radzix jest zły, więc taki hashtag proszę zostawić. To wtedy wam odpiszę, że fajnie, że oglądaliście do końca. Jak chcecie kolejną budowlę z tego czegoś, to napiszcie mi, jak ktoś w ogóle dotąd wytrwał. Pewnie na początku jeszcze to zaznaczę, więc już żegnam się z wami, do usłyszenia i cześć!